Dzień dobry, ja się nazywam Aleksandra Mieczyńska. Dziś ze mną w studiu jest pani Kinga Gruca.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Uczennica Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Jacka Malczewskiego w Częstochowie i koordynatorka, liderka projektu sto jeden powodów, by żyć. Ten projekt realizowany był w plastyku, tak popularnie się mówi.
E, tak.
Właściwie jest jeszcze realizowany. Najpierw powiedzmy o samym projekcie sto jeden powodów, by żyć. Skąd nazwa, o czym to jest?
Okej. Em, najpierw wspomnę o moich, e, moich członkach z grupy, ponieważ e, razem realizujemy ten projekt i są tak samo ważni i kluczowi dla tego projektu e, jak, e, jak ja. E, Niestety nie mogli tutaj dzisiaj być, ale <laughs> tak, ale przedstawię ich.
Kto to jest? No tak, krzesełko jest jedno. Mhm.
Ja jestem Kinga Gruca, e, Natalia Wewióra, e, Katarzyna Karpowicz, Natalia Jacheć, Zuzanna Stefanek, Oliwia Komperda i Kornelia Glin.
Fantastycznie, wszystko się zgadza, ja mam ściągę.
<laughs>
<laughs> No dobrze, to już wiemy, kto za tym stał.
Tak.
Dobrze widzę, że to kobiety?
Tak.
Same kobiety.
Same kobiety.
To o czymś jest chyba.
Tak, to nasz projekt nazywa się sto jeden powodów, by żyć.
Mhm.
I w ogóle nazwa tego projektu wzięła się mm, od tego, że jest sto jeden Dalmatyńczyków. sto to taka liczba pełna, to sto, jest sto procent.
Mhm.
Y, I chciałyśmy pokazać, że jest o wiele więcej niż to sto procent, jeśli chodzi o tą chęć życia, że jest sto i jeszcze jeden powód, by żyć.
Mhm. Mhm. sto jeden powodów, by żyć. To skojarzenie rzeczywiście z bajką o Dalmatyńczykach też jakoś jest takie mocno energetyczne dla mnie, bo <laughs> tam jest wola życia, wola przetrwania u Dalmatyńczyków i o takiej chęci do życia i o rówieśnikach mówicie.
Tak. Mhm.
Co takiego się dzieje, że zauważyłyście, że jest jakiś problem, bo kłopot to za mało powiedziane, że, że uchodzi chęć życia z młodych ludzi.
No. Tak, no można zauważyć wszędzie, czy w szkołach, czy w, na social mediach, czy ogólnie nawet w autobusie, jak jeździmy.
Mhm.
Myślę, że młode pokolenie ma problem właśnie, a chociaż nie tylko młode pokolenie, bo tak naprawdę bardzo dużo ludzi, e, około milion dwieście tysięcy osób w Polsce choruje na depresję. Jest to bardzo poważny problem.
I no wokół nas też dzieją się takie niezbyt ciekawe rzeczy.
Mhm. To nie pomaga.
Tak, dlatego y, chciałyśmy podjąć ten temat, ponieważ jest to dla nas ważne. My też jesteśmy teraz y, w takim okresie adolescencji, czyli dorastania i szukamy tego swojego świata. Jest dla nas trudno w ogóle mm, być, tak, szukać tych swoich wartości.
Mhm.
Dopiero nasz świat się kształtuje. I często za- zagubiamy się w tym, nie myślimy o swoich emocjach i, i dlatego właśnie chciałyśmy pomóc mówić o tych emocjach, pomóc mm, tak, ponieważ no, nas też dotyczy ten problem.
Mhm. Nie tylko innym, ale jak słyszę sobie też. Mhm.
To nie jest tak, że, że my, my jesteśmy poza.
Mhm. Mówi Pani o tym, że tak wiele osób choruje na depresję. To są liczby, które mówią o osobach zdiagnozowanych, tych, które o depresji mówią.
Tak.
Przypuszczam, że ta szara, i to dosłownie szara, ciemna strefa osób, które zmagają się z depresją, jest no, co najmniej taka sama jak, jak, jak to.
No.
I trochę tak też słyszę, że, bo mówi Pani o młodych osobach, ale też o osobach dorosłych już, dojrzałych, że one się z tym też zmagają i to jest też o was, że trochę nie macie do kogo wyciągnąć ręki.
Myślę, że tak. Tak. No, jest ciężko, zwłaszcza że młodzi ludzie tak y, często się z tym kryją.
Mhm.
Nie wiedzą, kogo poprosić o pomoc, jak sobie samemu z tym poradzić, y, z tymi całymi emocjami, z negatywnymi myślami.
Okej. Mhm. No nikt chyba tego was nie uczy, w sensie w ogóle nazywania emocji,
Tak.
oswajania ich w tym sensie, że poznawania przez emocje. Emocje są dobre, emocje to jest po prostu życie, nawet te trudne emocje, tylko...
Prawda. Cierpienie przecież daje bardzo dużo nauki i powinniśmy wyciągnąć lekcje y, z tego, bo mm, <laughs> ja tak lubię sobie mówić, że e, cytat z Dziadów <laughs> Adama Mickiewicza, e, że bez słodyczy nie ma goryczy, że bez goryczy nie ma słodyczy.
Mhm. Mhm. Nie ma słodyczy. Mhm.
Tak.
Także nie doceni się tych dobrych chwil bez, bez, bez dotknięcia tego, co trudne.
Tak. I myślę, że tak, takie trudności też są potrzebne w życiu, tylko musimy sobie umieć z nimi poradzić i umieć wyciągnąć z nich lekcje, coś dobrego. Zawsze można wyciągnąć coś dobrego z, ze złej sytuacji.
Mhm. No i szukać pomocy.
Tak.
Jest taka kobieta, ona się nazywa Miki Kashtan, ona jest związana z takim nurtem, który się nazywa Porozumienie bez Przemocy.
Mhm.
I ona mówi o tym, że jeśli zauważysz coś u siebie, czy zauważę coś u siebie, co jest jakimś brakiem, to poszukam wsparcia, poszukam pomocy.
Mhm.
Dla mnie jakoś to jest ważne, żeby, żebyśmy się w ogóle, nie tylko młodzi ludzie, ale w ogóle, żebyśmy się nauczyli szukać pomocy.
Tak. Żebyśmy się też nie bali tworzyć grup przyjaciół, którzy cię naprawdę wspierają, bo to jest bardzo ważne i tak, i bardzo trudne.
Mhm. Do tego jest zaufanie potrzebne. Mm.
Em, ciężko znaleźć prawdziwego przyjaciela, ale myślę, że, że są.
Warto próbować?
Tak.
Mhm.
I że są takie osoby, które będą dla każdego odpowiednie.
Jak sam projekt, jak o nim pomyśleliście, jak, jak on przebiegał, co, co się działo, jak próbowałyście, bo to kobiety już ustaliłyśmy, za tym stoją, dotrzeć do, do, do rówieśników.
<laughs> Tak. E, tak. Em, na początku, em, pomysł w ogóle, żeby wziąć udział w takiej akcji, wywiązał się z olimpiady Zwolnieni z Teorii. Em, pani, e, nasza, em, mm, taka najbardziej nadzorująca ten projekt, pani profesor Trojanowska-Olas, która uczy nas informatyki, zaproponowała, e, ogłosiła taką olimpiadę Zwolnieni z Teorii. No i my postanowiłyśmy, że weźmiemy w niej udział właśnie z tym projektem.
Dlaczego nie? Mhm.
Tak, dlaczego nie? No i w sumie to fajnie wyszło, bo nawet teraz tu jesteśmy. <laughs> Dzisiaj z panią mogę rozmawiać dzięki temu.
Mhm. I mówić o rzeczach ważnych.
Tak.
Mhm. A jak, co się złożyło na, na sam ten projekt? Jakie działania już konkretne?
Em, zrealizowałyśmy takie największe przedsięwzięcie, e, to jest konkurs. Konkurs plastyczny dla szkół podstawowych Twój powód, by żyć. Zamknięcie tego, mm, konkursu było już dwunastego, to było podsumowanie, e, dwunastego kwietnia.
dwunastego kwietnia.
E, podsumowanie naszych dotychczasowych działań, e, i rozdanie nagród.
Mhm.
E, dzięki naszym sponsorom mieliśmy możliwość właśnie zorganizowania tego i miałyśmy naprawdę, myślę, że fajne nagrody, fajny temat, bo temat konkursu to Twój powód, by żyć.
A jaki był, a jaki był odzew? Jak, jak, jak młodzi ludzie odpowiadali, ile było prac?
Na szczęście <laughs> odzew był dosyć duży, przynajmniej my jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, bo tak, dumni, bo zgłosiło się siedemdziesiąt osiem osób, siedemdziesiąt osiem prac z trzech województw, z łódzkiego, opolskiego i śląskiego, z dwunastu szkół podstawowych.
Dumni? Mhm. Mhm. Będzie ciąg dalszy?
Miejmy nadzieję.
Mhm.
Myślę, że tak.
I to jest też ciekawe, że ten konkurs, y, y, jesteście w szkole średniej, tak, że ten konkurs był skierowany jeszcze do młodszych ludzi, bo rozumiem, że ten problem z samotnością, z brakiem zrozumienia, on się zaczyna i to widzicie już bardzo, bardzo wcześnie.
Mm. Tak.
Bo...
Tak. Byłyśmy nawet, y, prowadziłyśmy warsztaty w szkole podstawowej imienia Gustawa Morcinka y, w Poczesnej.
Mhm.
Warsztaty dwudziestego szóstego marca to chyba było, em, na temat właśnie zdrowia psychicznego.
Mhm.
I razem z panią profesor Beatą Jarosz prze-, przeprowadziliśmy, przeprowadziłyśmy zajęcia z mindfulness, czyli z takiej uważności, z oddechu.
Mhm.
I również robiłyśmy takie zadania na rozpoznawanie emocji, e, na nazywanie w ogóle emocji.
Mhm. Żeby się tego nie bać.
Tak.
Mhm. Cały czas y, szukam mężczyzn w tym projekcie <laughs> i y, może, y, może uda się zrealizować, y, bo tak trochę słyszę, że jest ochota na to, żeby były kolejne edycje y, tego, tego projektu.
Mhm.
Może już w takie dorosłe życie studenckie jeszcze wejdziecie z podobnymi pomysłami, tego nie wiemy, ale może.
Nigdy nie mów nigdy.
<laughs> Nigdy nie mów nigdy.
<laughs>
No a może, może ten, ten projekt tak bardzo potrzebny i jakoś tak słyszę, to jest brzydkie słowo, ale powiem, oddolny, w tym sensie, że to nie jest narzucony projekt, że nie wiem, wymyślił sobie to minister edukacji, czy, czy, czy ministra, czy, czy któryś z profesorów, tylko że to jest wasza robota po prostu.
Tak. Tak.
Mhm.
I to jest, e, nasza inicjatywa, e, mnie i wszystkich dziewczyn z mojego zespołu, które też bardzo ciężko pracowały i naprawdę praca była wyrównana, każdy pracował.
Było co robić po prostu.
Tak, tak.
Mhm. A jakie, jak ten projekt był przyjęty? Przez rówieśników, przez grono profesorskie, jak w waszych rodzinach, jak zareagowali bliscy?
No, mm, u nas w szkole bardzo dobrze został odebrany, tak nawet jak się pytałam, mm, ludzi właśnie z innych klas, to też, też podobało im się to bardzo, tym bardziej, że mamy tak bardziej skierowane na tą część młodzieżową ten projekt, bo działamy na Instagramie, na TikToku, na Facebooku, także raczej w tych mediach społecznościowych tak, tam są ludzie młodzi.
Mhm. Mhm. Tam są ludzie młodzi. Mhm. Tam jesteście, o.
Tak.
Mhm.
<laughs> Ym, w szkołach podstawowych również. No, dwanaście szkół podstawowych nas wsparło poprzez właśnie t-, wzięcie udziału w tym naszym konkursie. Em, rówieśnicy również nas tak wspierają, mówią dobre słowa.
To ważne.
Y, no i rodzina również, no wiadomo.
Są dumni? Mhm. A czy w rodzinach, to już tak trochę podpytuję, jak, jak to jest, jak rozmawiacie z rówieśnikami.
Mhm.
Już nie mówię tylko o tej grupie, która stoi za projektem społecznym sto jeden powodów, by żyć, ale w ogóle o was. Czy Czy w rodzinach rozmawiacie o trudnych sprawach, o trudnych momentach? Czy to jest tak, że nie wiem, docieracie do kogoś młodego, kto mówi, ja nie mam z kim w domu pogadać?
Chciałyśmy dotrzeć do wszystkich, do tych, którzy są w lepszej sytuacji i do tych, którzy są w tej gorszej, bo każdy, myślę, że każdy, każde życie jest warte przeżycia i warte, warte po prostu, jest, życie jest piękne każdego z nas, tylko musimy zauważyć to piękno.
Mhm. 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 Każdy ma inne, to swoje własne piękno, pomimo trudności, o które się pojawiają, o czym też mówiłyśmy.
Tak.
Pięknie dziękuję za to spotkanie i za rozmowę. Mam nadzieję, że ten projekt to nie był pierwszy i ostatni, tylko że to jest piękny początek.
Dziękuję bardzo.
Kinga Gruca była Państwa i moim gościem. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.